Siema, w tym filmiku wam pokażę najgorszy chyba kanał, jaki jest na YouTube. Ten kanał to wiwraszmata2, on wszystkich zjeżdża, a sam jest taki tępy, że po prostu to się w pale nie mieści. On nic nie umie dobrze zrobić, ten pazan sobie za dużo pozwala. <clears throat> No i tak, co tu ten, to on jest jakiś, kurde, porąbany. Zjeżdża JJ Jokera, zjeżdża CTSG, Juniora i takie dobre kanały. I teraz włączymy sobie jeden filmików i zobaczymy, jak on to nagrywa.
Witam Was, ja jestem JJ Joker, a to jest
Taki krótki filmik, w którym chciałem pozdrowić mojego najlepszego
Słyszycie to? Jaki to jest tempak? Własnego głosu nie używa. Ja po prostu nie mogę. Chciałem wam pokazać, żebyście dali łapki na dół. Zjedziemy tego farfocla. No i tyle. To narka. Cześć.